Dobry wieczór, kochani. Witam się z Wami jak co niedzielę. Dzisiaj czytam sama, ponieważ Ania nagrywa filmik. Czytamy dalej opowieść o czarnoksiężniku Nenu. Marzę o tym pani, wyszeptał Zygfryd i spuścił głowę. Podejdź tu do mnie, Zygfrydzie. Z zapaska obejmującego jej szczupłą talię wydobyła srebrną różdżkę. Starzec podszedł, a ona delikatnie dotknęła jego serca ostrym końcem różdżki. Posypały się iskry. Przestraszona dziewczynka krzyknęła. Nie bój się, kochanie, powiedziała przybyła. Topię lód jego serca. Niszczę pozostałości zła. Rozumiem, przytaknęła dziewczynka. Czy potem Zygfryd będzie szczęśliwy? To, czy jesteśmy szczęśliwi, zależy w dużej mierze od nas samych, ale Zygfryd otrzyma ode mnie szansę na radość. Spójrzcie proszę na ilustrację Zygfryda i wróżki. Czy to znaczy, że będę miał dobrego pana? Zapytał żuk. Ufam, że tak, powiedziała czarodziejka i cofnęła magiczną pałeczkę. Zygfryd stał teraz uśmiechnięty. Zniknęły ponure, ponure błyski z jego spojrzenia, bruzdy goryczy z czoła, a pomarszczoną wiekiem twarz wygładził przyjazny uśmiech. Jak ci się odwdzięczę, wróżko, za cudowną lekkość, którą teraz czuję. Nie zawiedź mnie, Zygfrydzie, bądź dobry i prawy. Pani jest wróżką? Zapytała dziewczynka. Tak, jestem wróżką i przyjaciółką Nenu, jeszcze z dzieciństwa. Pomagam przezwyciężyć zło pokutującym więźniom, dlatego Zygfryd mnie zna. Co się teraz z nami stanie? Zapytał żuk. Powrócicie do Nenu i Jelonka. Martwią się przecież o was. Czeka nas długa droga, szepnęła dziewczynka. Pozwólcie, że wam pomogę. Wróżka wypowiedziała zaklęcie, po którym dziewczynka, Zygfryd i żuk znaleźli się w jasnej kuli, miękkiej i lekkiej niczym wata. A potem porwał ich wir powietrza, uniósł wysoko, wysoko niczym lekkie listopadowe liście. Dziewczynka słyszała radosny śmiech wróżki, widziała, jak mijają ciemne korytarze, którymi jeszcze przed chwilą szła, a potem ujrzała niebo i gwiazdy. Powrót do domu. Ocknęła się dopiero w pałacu Nenu, gdzie suto zastawiony stół i wesoło czaskający ogień na kominie zachęcały do radosnego biesiadowania. Rozejrzała się z niepokojem i zobaczyła uśmiechniętą twarz Nenu. Witaj w domu, dziewczynko. Zasłużyłaś sobie na dozgonną wdzięczność i zyskałaś we mnie przyjaciela. Dlaczego, Nenu? Dlatego, żeś dzielna, szlachetna i dobra. Jelonek spacerował po komnacie, a żuk latał nad stołem pochłonięty oglądaniem smakołyków. Natomiast przy stole siedział czysto ubrany, ostrzyżony starzec o twarzy podobnej, acz różnej od widzianej w grocie. Pan też tu jest? Tak, i to tobie to zawdzięczam, dziewczynko. Mnie?
Tak, dzięki twemu przybyciu zrozumiałem swój błąd. O nie, zaprzeczyła żywo. Moje przybycie pozwoliło panu tylko przyznać się do błędów, ale pojął je pan już dużo wcześniej. Na rozpoczęcie lepszego, wartościowego życia każdy moment jest odpowiedni, powiedział Nenu. Dlatego właśnie powrócisz do krainy stu strumieni i przywrócisz jej dawną świetność. Co wydarzyło się dalej, dowiecie się na naszym kolejnym spotkaniu, na które już dziś bardzo serdecznie Was zapraszam.